Każde inwestycje, na które przeznaczane są duże pieniądze, także te unijne, po ich zakończeniu są dokładnie kontrolowane i sprawdzane. I tak właśnie było w przypadku wieluńskiego szpitala, który za unijne środki wyremontował w przeciągu 3 lat wiele oddziałów, jak również zakupił sprzęt medyczny. W rozliczeniu specjalnego projektu noszącego nazwę Wzrost jakości świadczonych usług medycznych i poprawa bezpieczeństwa mieszkańców regionu poprzez przebudowę szpitala w Wieluniu oraz zakup sprzętu i aparatury medycznej dopatrzono się jednak nieścisłości. Konkretnie dopatrzył się takowych Urząd Marszałkowski w Łodzi, który podczas rutynowej kontroli zbadał sprawę przetargów poniżej 14 tysięcy euro i stwierdził naruszenie prawa o zamówieniach publicznych. Trzeba będzie zatem zwrócić 162 tysiące złotych. Szpital się z tym nie zgadza, a o sprawie mówiono podczas ostatniej sesji Rady Powiatu.
Nie zgadzamy się z tym, ponieważ ta ostatnia kontrola, która zakwestionowała kwotę zadania na kwotę 162 tysięcy złotych, obejmuje na 90 tysięcy to są przetargi przygotowywane wcześniej jeszcze zanim ten wniosek realizowaliśmy. Realizowaliśmy je w oparciu o obowiązujące regulaminy, co w naszych wyjaśnieniach przedłożyliśmy. I pozostałe kwoty, no to właśnie są te przetargi, o których tutaj, te postępowania, o których tutaj mówię, bo to są postępowania poniżej 14 tysięcy euro, które robimy w oparciu i o ustawę, ale o obowiązujące w zakładzie regulaminy, bo nie do końca ustawa doprecyzowuje w tych mniejszych przetargach pewne rzeczy i one są wtedy w tych regulaminach doprecyzowane.
Byliśmy wszyscy szczęśliwi z tego powodu, że 14 milionów na przestrzeni tych 3 lat zostało w nasz szpital zainwestowane. Nikt się nie spodziewał, że tu no, taki będzie punkt widzenia zespołu kontrolnego, bo to jest punkt widzenia zespołu kontrolnego. My oczywiście na te wszystkie zarzuty odpowiadaliśmy, uzasadnialiśmy. Będziemy tego bronić.
Były przeprowadzone rzeczywiście na tym projekcie dwie kontrole, ale wcześniej bym chciała powiedzieć, w momencie, kiedy przystępowaliśmy kiedy składaliśmy wniosek i ustalaliśmy zakres zadań, który będzie w ramach tego projektu realizowany, istotną kwestią była sprawa związana z zarządem tego projektu. Nam bardzo zależało na tym, żeby ten projekt był jak najbardziej tanio zrobiony, czyli żeby nie wydawać dużych środków finansowych na zarządzanie projektem.
Wielokrotnie będąc również w Urzędzie Marszałkowskim, pytałam o to, czy mogą w tym projekcie uczestniczyć poza godzinami pracy oczywiście pracownicy szpitala, którzy by się zajęli przygotowywaniem całego projektu. Bo proszę Państwa, w momencie, gdyby takich środków nie było zagwarantowanych, to powiedziano mi w Urzędzie Marszałkowskim, że to jest niepoważne, żeby taki projekt na kilkanaście milionów złotych w ogóle nie zawierał środków na zarządzanie tym projektem. Że to absolutnie nie byłoby poważne. W związku z tym ujęliśmy, proszę Państwa, taki punkt i naprawdę na te środki, na całość tego projektu, prawie 14 milionów złotych, bardzo mało środków przeznaczyliśmy na zarządzanie projektem, bo staraliśmy się, żeby to było jak najbardziej po gospodarsku.
Prawie 2 lata temu lecznica zwróciła już blisko pół miliona złotych. Sprawa dotyczyła wtedy również błędów w przetargach.
Ja pamiętam w tym czasie moją uwagę, że nie powinniśmy zwracać tych pieniędzy, tylko odwoływać się tak, jak to robimy w tej chwili, prawda? I ja mam pretensje co do tamtego projektu, że po prostu taką lekką ręką żeśmy odpuścili, tak?
Będzie zatem odwołanie od decyzji, co stanowczo zapowiedział starosta wieluński.
Na każdym etapie może instytucja zarządzająca kontrolę przeprowadzić, zgodnie zresztą też chyba z tym pismem, które wpłynęło z Urzędu Marszałkowskiego. Trzeba było po prostu się, że tak powiem, postawić i drogę odwoławczą, którą teraz będziemy szli, no, zastosować. Skończy się w sądzie administracyjnym? Skończy się w sądzie administracyjnym, bo jestem przekonany, że za 120 tysięcy złotych, która kwota była w ramach projektu przewidziana na zarządzanie projektem, to trzeba tych również tych wszystkich swoich praw dochodzić.